Rafał Szlaga, witam i zapraszam na magazyn STATSCORE Futsal Ekstraklasy. W dwudziestej kolejce zobaczyliśmy walkę o życie w Wilanowie i Chojnicach, Tomasza Warszawskiego w życiowej formie oraz gole, które pobudzały wyobraźnię kibiców. Dwudziesta seria gier zapowiadała się ciekawie. Rekord miał okazję powrócić na fotel lidera, ale musiał ograć na wyjeździe Legię. Piast czekał daleki wyjazd do Białegostoku, gdzie miejscowy Słoneczny Stok jest coraz mniej gościnny. W meczu telewizyjnym Uniwersytet Warszawski Darkom podejmował będący coraz bliżej strefy spadkowej Clearex. O życie walczono w Chojnicach. Rozpoczynamy od wizyty w Wilanowie.
Pinkiewicz odzyskuje jednak piłkę. Denis Lifanow do Michała Klausa. Michał Klaus, pole karne i mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu.
No to jest właśnie akcja, której nie zagrał Clearex Chorzów, gdy zabrakło tego ataku właśnie na, na tego typu piłkę przed dwiema, trzema minutami.
Teraz zejście do środka, strzały z dystansu. Zdaje się, że był jeszcze rykoszet, ale najważniejsze dla Clearexu, że piłka w siatce, mamy jeden do jednego.
Przesunął się Dewódzki na dalszy słupek. Zablokowany strzał, jeszcze poprawka Dewódzkiego. Prawą, lewą nogą, ależ bomba! Okienko! Od dwóch słupków odbiła się piłka. Przemysław Dewódzki, no widać, że tą lewą nogą potrafi robić naprawdę kapitalne rzeczy.
Z szacunkiem aż oddał piłkę Dewódzkiemu Kamil Wójcik. No wydawało się, że z tej akcji już nic nie wyniknie. A teraz świetne podanie Kamila Wójcika i znakomite zachowanie Michała Klausa. dwa do dwóch. Kolisniczenko schodzi na prawą nogę. Obok niego Mikita Możejko i teraz właśnie Szymon Cichy. Akcja, aby wyjść ponownie na prowadzenie i tak też się dzieje. Mikita Możejko trafia na trzy do dwóch. No cecha, która go wyróżnia. Zresztą nie tylko w dzisiejszym meczu, a teraz bardzo niebezpiecznie pod bramką gości. Trafienie na trzy do trzech.
Dobrze ruszył prawą flanką Rabiej, to jest jego akcja, jego asysta. Michał Rabiej.
Szymon Cichy, dużo precyzji w tych zagraniach Chorzowian. Teraz Mikita Możejko. Jest Dominik Jankowski, jest też piłka w siatce cztery do trzech. To sporo się dzieje w tej drugiej połowie spotkania. Cios za cios wyprowadzają zawodnicy obu zespołów.
Rabiej. No i poskutkowało, jednak ta przerwa techniczna zrobiła swoje. Trafiają do siatki gracze gospodarze za sprawą Macieja Piekiewicza, dwudziesty gol tego zawodnika. No i ponownie mamy remis.
Przede wszystkim trzeba mecze u siebie wygrywać. Z takim, powiedzmy, zespołem w bezpośrednim kontakcie. Uważam, że na pierwszą połowę moi zawodnicy nie wyszli. To jest nasz problem w tej chwili, bo chyba nie, nie dźwigają tego ciężaru, że mogą być lepsi.
Dużo nas kosztuje sił strzelenie bramki, a potem w kardynalny sposób potrafimy je, te, te prowadzenie zepsuć. W pierwszej połowie myślę, że dużo, dużo dobrej gry.
Potężne uderzenie z woleja Krzysztofa Elsnera, ale nad poprzeczką. Od razu daleki wyrzut do Domżalskiego, ale on jest sam na trzech przeciwników. Radzi sobie Jakub Domżalski! Ależ fenomenalnie zrobił to zawodnik A Z S-u. Nie miało dla niego żadnego znaczenia, że jest osamotniony, że naprzeciwko niego stoi trzech przeciwników. Domżalski wyprowadza swoją drużynę na prowadzenie. Andre na prawą stronę, tam jest Czuwa. Lutecki. Od razu odpowiadają zawodnicy Dremana. Błyskawiczna kontra w tym wypadku strzelał Tomasz Lutecki. Jest bramka, tak jest! Wydawało się, że Kacper Stasiak poradził sobie z tym uderzeniem, ale ono wpadło do siatki. Od własnej bramki zacznie Serhej Burduja. I już od razu rozpędza się Andre Luis. Jest Andre Luis, jest bramka! Cała akcja to zasługa tego zawodnika. Zdobywa bramkę Brazylijczyk. Mamy trzy do jednego. Kontratakują zawodnicy Dremana, Andre Luis, Kacper Stasiak i Krzysztof Elsner wyjaśnia sytuację cztery do jednego dla gości. Nie było Sasiaka w bramce i wykorzystał to fenomenalnie Krzysztof Elsner. Westerling. Lutecki górą, pusta bramka, tak jest, nie doskoczył Dominik Deptaj, cieszy się Tomasz Lutecki. Ale przy linii bocznej cały czas gotowy do wejścia na parkiet Mikołaj Kreft i tak też się dzieje w tej chwili. Zobaczmy, Kevin Sidor! Jest bramka tego zawodnika. Akademicy zdobywają drugiego gola w tym spotkaniu.
Bramka na, na dwa trzy mogłaby być kluczowa. Nie udało nam się jej strzelić mimo kilku prób. I rzeczywiście potem już e, gdzieś tam ten czas uciekał i nie było szans dogonienia przeciwnika.
Nie pompujmy balonika, my naprawdę robimy dobre wyniki i będą nam się zdarzały e, wpadki, ponieważ no, my nie jesteśmy jeszcze profesjonalnym zespołem, który trenuje tak jak te pozostałe trzy zespoły siedem osiem razy w tygodniu.
Ale szybkie tempo Rekordu, to to jest prawdziwe zderzenie z futsalową rzeczywistością Legii. I strzały Warszawski, ależ parada! Budniak, on zawsze na prawą nogę, to jest czytelny zastawnik i piłka obok bramki, jak to nie wpada! Ma na koncie jedną bramkę dwudziestosześciolatek, a dzisiaj staje przed zadaniem bronienia dostępu, a tutaj Warszawski! Ależ parada! Każdy musi grać niezwykle odpowiedzialnie. Tymczasem Knajdrowski, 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 słupek, dobitka, gol! Legia jeden, Rekord zero! Ale już wznowienie, ostatnie dwie minuty. Rakic, przejęta piłka i teraz strzał, gol! To jest niebywałe, Legia dwa, Rekord zero. Da się to wygrać, ale będzie bardzo trudno. Rakic, Mateusz i bramka. Jest bramka kontaktowa. A więc szybko teraz rekordziści złamali ten mur.
Na pewno moje największe zwycięstwo w karierze. Grając z Rekordem nastawiasz się na to, żeby zagrać jak najlepszy mecz, pokazać się na tle tych świetnych zawodników, a my dzisiaj z nimi wygraliśmy i to jest niesamowite.
Mieliśmy na otwarcie meczu sytuację, mieliśmy na otwarcie drugiej połowy sytuację, nie trafiamy. Z całym szacunkiem dla, dla Tomka Warszawskiego, który dzisiaj dobrze bronił, ale to też my na to pozwoliliśmy.
Breno Rossa. Breno Rossa strzela i gol! Kapitalne uderzenie. Grasa. Znowu wyżej teraz podchodzą do pressingu Białostoczanie. W pierwszej połowie to przynosiło efekt, ale teraz kapitalnie Zatowicz dwa do zera, ależ bomba Słowaka. Nie było co zbierać po tym strzale zawodnika Piasta Gliwice. Dwa do zera. Ekipa z Górnego Śląska prowadzi już w Białymstoku. Pamiętam, jak walczyli w barażu awans z ekipą Hejro Rzeszów. Teraz kolejna okazja! Zatowicz trzy do zera. Neme miał trochę miejsca, nie zdecydował się jednak pójść na przebój Taczak. Taczak, pole karne, okazja, gol! Ale teraz rozmontowali defensywę Piastunek. Jest pełna sześć minut do końca, Łapieniec pole karne, ale piłka ląduje w rękach Widucha. Ten strzela na bramkę i gol!
cztery do jednego. Szalona radość Michała Widucha. Cały czas gorąco pod bramką Widucha i gol! Taczak! Trafia do siatki.
W czarnej charakterystycznej koszulce Łabieniec.
Belzyt przed pole karne, Taczak! Taczak! Gol! Ależ bomba! Już tylko jedna bramka straty boksu. A Kolumbijczyk po raz drugi w tym spotkaniu wpisuje się na listę strzelców.
Były sytuacje, tak? Przynajmniej trzy takie setki meczowe piłki, czy na remis i dalej byśmy jeszcze pewnie przy remisie wycofywali, bo to gdzieś tam żarło.
Fajnie, że udało się strzelić, bo gdzieś tam tych prób było ostatnio trochę, <laughs> się nie udawało, ale to jest tylko taki dodatek, bo wolałbym, żeby ten mecz troszkę inaczej się potoczył, żeby nie strzelił tej bramki, ale najważniejsze są trzy punkty.
Dobrze ustawiony Michał Roy. Teraz szansa na kontratak Kostecki. Kostecki jeden do zera w Toruniu. Wygrywa ten pojedynek jeden na jeden z Kamilem Naparło. Stawia piłkę Wojciechowski. Zagranie lobem Gadziego, ależ to kapitalnie zrobił! Co za bramka Daniela Gadziego! Mamy wyrównanie! Spójrzmy jeszcze raz zagranie z rzutu rożnego Gadziego. No kapitalnie zamarkował uderzenie. Cały czas on przy piłce. Dobrze Storożuk, ale jeszcze zastawia piłkę Gadziego. No i jest faulowany. I mamy przedłużony rzut karny. Mrówczyński czy Błaszczyk. Kapitalnie dysponowany jest dzisiaj za bramkarz Red Dragons. Jest gwizdek, Mrówczyński. Mrówczyński perfekcyjnie wykonany ten przedłużony rzut karny. Jefferson, jeszcze Jefferson, Jefferson! Na główkę jest gol, jest bramka! Błaszyk. Ależ tutaj teraz kolejna okazja, jest kolejny gol! Tym razem Marcin Mikołajewicz trafia do siatki. Ale koniec końców jest strata. Gadziego! I to jest bramka! Ale tam uderzył głową Łukasz Błaszczyk w poprzeczkę. No ale zaskoczył tutaj golkipera Red Dragons. Teraz w poszukiwaniu Błaszyka, ale jest przejęcie. Gadziego, Gadziego! sześć do jednego. Storożuk! Blokuje strzał Mrówczyński, piłka jeszcze odbija się od poprzeczki. No i pusta bramka, Marcin Mrówczyński! Kolejny gol dla F C Reiter. siedem do jednego na hali Spożywczak. Storożuk, Pałtiak. Kostecki! Jest bramka! No można powiedzieć taka troszeczkę na otarcie łez.
Bardzo mocne uderzenie. Ale tu będzie jeszcze jedna okazja. Mikołajewicz osiem do dwóch, no. Ależ goleada pod koniec tego spotkania.
Trochę jakby przeostrzyliśmy i też to, co trener powiedział rywali, co spowodowało, że zmusiliśmy rywala do kilku błędów. Te błędy prze... zakończyły też się naszymi zdobytymi bramkami. Także ciężki mecz, wysoko wygrany.
Dwaj szybcy zawodnicy w Toruniu troszeczkę nam namieszali i, i było widać, że nie radziliśmy sobie z tym. My też jesteśmy zmęczeni po ostatnim pucharowym meczu.
Konkol Siecla, dużo miejsca ma teraz Douglas. Szuka Konkola, Konkol wchodzi w dribbling, przepychany, ale nie ma faulu zdaniem sędziego. Firańczyk, podanie i strzał, gol! jeden do zera i chyba tą bramkę zaliczamy Marcinowi Firańczykowi. Jakub Konkol, ale wypychany przez Bartnińskiego i Białego. Teraz Wolane, Siecla, Rajmund Siecla, Siecla zabawił się i Siecla gol! Kapitalne, kapitalna finalizacja i Rajmund Siecla. Kacper Konopacki i Solecki na połowie swojej. Teraz źle podaje Dominik Solecki, strzał, gol! Bramka kontaktowa dwa do jednego. Strzelcem bramki z numerem dwa Sawa Lutaj. Szarier od bramki dalekim. Markował dalekie wznowienie, ale zdecydował się na Rajmunda Sieclę. Firańczyk, Firańczyk wyblok, ej, rykoszet, bramka trzy do jednego. Ale złe podanie Wojciechowskiego w akcji Wolan i Wolan, Marcel Wolan, gol! trzy do dwóch, Wolan po pięknej akcji odpowiada. Presuje Wyżga i Olszewski. Szarier musi teraz dostarczać futsalówkę daleko. Wyżga, próbują skontrować Górnik Polkowice i w gol! trzy do trzech! Piękne uderzenie kapitana gości Paweł Wyżga. Dominik Solecki z linii bocznej. Lisowski, Lisowski, gol! Mateusz Lisowski i cztery do trzech. Przed momentem kilka chwil poświęciłem temu zawodnikowi, że szuka bardzo tego trafienia w Pucharze Polskim. Celny. I próba teraz zagrania w obronie Górnika Polkowice. Wszystko to było na styku. Już skupiony, aby oddać strzał. Jakub Konkol. Strzał i gol! pięć do trzech. Jakub Konkol.
Za tą akcję mecz dla Polkowiczan, bo gdyby już było trzy, trzy bramki straty. Teraz Lele w świetnej sytuacji, Wolan, Wolan, ale bramka pada i mamy wynik pięć do czterech. O tym co mówiłem, że Górnik Polkowice szuka jeszcze akcji. Wyżga w pojedynku z Lisowskim. Dominik Solecki, gol! Bramka, szybka odpowiedź zawodników G I Malepszy Futsal Leszno. Zaletą, zaletę chcą wykorzystać zawodnicy Górnika Polkowice. Teraz błąd i Kasper Konopacki z połowy boiska pięknym lobem strzela bramkę numer siedem. Kacper Konopacki jak najszybciej w tych ostatnich chwilach strzelić, ale Lisowski rusza z akcją po podaniu Dominika Soleckiego. Podziękowanie teraz właśnie dla popularnego solo od Liska, czyli Fryderyk Maciejewski, dziewiętnastolatek, i Albert Petowski, zawodnik, który w tym roku zakończy, skończy osiemnaście lat.
Narażaliśmy się na kontrataki i to na pewno będę miał, tu mam pretensje do zespołu, mając trzy jeden, dwa zero, e, mieliśmy grać spokojniej.
Szkoda błędów, które popełnialiśmy, szkoda niewykorzysta- niewykorzystanych sytuacji. Dochodzimy do przeciwnika na pięć do czterech, tak, po czym, po czym strata, bramka sześć na cztery.
Strata piłki przez Bastarsa na stai i szansa, gol! Z dwudziestym siódmym numerem w zespole z Opolszczyzny Kamil Kucharski. Jose Pepo. Prostopadła piła i kolejna szansa, ale szybko wyprowadzony zabójczy atak numer dwa przez ekipę z Opolszczyzny. No coś nieprawdopodobnego dzieje się w hali przy Wagnera. Przed własną bramką interweniujący z dala od własnej bramki. Konkol. Laskowski. I oto mamy odpowiedź najskuteczniejszego gracza Red Devils Chojnice w bieżących rozgrywkach. Zdążył zareagować Maciej Foltyn, ale już nie teraz, nie tym razem. Krystian Medoń w tej samej dziewiątej minucie meczu doprowadza do remisu dwa do dwóch. Co tu się wyprawia, drodzy Państwo? Laskowski. No, nie udało się ruszyć w akcji. Przed kilku sekund, tymczasem Kucharski w piętnastej, w szesnastej minucie spotkania znów na prowadzeniu ekipa z brzegu. Byłoby to niewątpliwie jedno z ładniejszych trafień bieżącej dwudziestej kolejki STATSCORE Futsal Ekstraklasy. Ale oto szansa przed Brzeżanami. Grochowski. Jose Pepo po długim rogu bramki gospodarzy. Piłka ląduje w bramce. Świetny strzał.
Utrzymują się przy piłce z dala od własnej bramki. Rojek do Nastai, a tymczasem samobójcze trafienie Janisa Pastarsa.
Trzeba tą porażkę wziąć na klatę i, i tak właśnie czynię. Myślę, że w tygodniu porozmawiamy w szatni. Ostatnio u nas w szatni dużo się działo. Myślę, że chłopacy też gdzieś tam z tyłu głowy mieli tę sytuację.
No, gdybyśmy nie wygrali tego meczu, to tak naprawdę no, Chojnice odskoczyłyby nam na sześć punktów, no, co sprawiłoby, że na pewno mielibyśmy duży problem. A tak, doszliśmy ich i, i cały czas jesteśmy w grze.
W meczu telewizyjnym padło aż osiem goli, akademicy z Wilanowa i Clearex podzielili się punktami. Do sensacji doszło w Warszawie, Legia pokonała przed własną publicznością Rekord. Wpadkę mistrza Polski wykorzystał Piast. Gliwiczanie po szalonym spotkaniu pokonali Moks i wskoczyli na fotel lidera. Ważne trzy punkty w kontekście walki o utrzymanie zdobył Gredar Fit-Morning. Po wpadce w Polkowicach komplet oczek z Gdańska przywiózł Dreman. Na czele klasyfikacji strzelców Jakub Raszkowski z dwudziestoma sześcioma zdobytymi bramkami, pięć goli strzelonych mniej ma Tomasz Lutecki, a na podium znalazł się jeszcze Maciej Pikiewicz. W dwudziestej pierwszej kolejce telewizyjne kamery będą skierowane na Cygański Las. Rekord zagra przed własną publicznością z Dremanem Opole Komprachcice. Do ligowego klasyku dojdzie w Gliwicach, Piast czeka trudna potyczka z F C Reiter Toruń. To już wszystko w dzisiejszym magazynie. Zachęcam do subskrybowania kanału. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.